Numer klubowy to nasz autorski pomysł w Caro House. Na początek pokażemy, gdzie znajduje się formularz i jak go wypełnić. W następnej kolejności opowiemy, do czego służy i jakie z niego osiągniecie korzyści.
To nasza strona główna. Przewijając ją w dół zobaczycie nasz filmik prezentujący całą witrynę. Po jego obejrzeniu będziecie czuli się na niej jak w domu.
Pod prezentacją znajdują się dwa odnośniki. Jesteśmy parą. Wchodzę. Jestem singlem. Wchodzę.
Tuż nad tymi odnośnikami znajdują się linki do formularzy numeru klubowego dla par oraz dla singli.
Zróbmy to jednak ze strefy dla par. Panowie, obserwujcie razem z nami, gdyż będziemy pokazywać jednocześnie obie wersje formularza. Po kliknięciu w odnośnik powinniście zobaczyć taki obraz, strefa dla par, a samotni panowie i panie singielki, strefę dla singli.
Przesuwamy stronę w dół. Tutaj także znajdziecie dwa linki do formularza. Po lewej w spisie podstron oraz na środku strefy dla par. W strefie dla singli wygląda to identycznie. W zależności od tego, czy jesteście parą czy singlem, powinniście widzieć takie oto obrazy na ekranie komputera. Wypełnijmy razem nasz formularz. Wpisujemy podstawowe dane. Imiona. Miasto. Z naszej strony numeru telefonu będziemy używać tylko w nagłych przypadkach i to w postaci S M S.
Bardzo ważne pole to e-mail. Jeśli wpiszecie go błędnie, nasze potwierdzenie nadania numeru do Was nie dotrze. Sprawdźcie więc po wpisaniu, czy jest on prawidłowy.
Wiek. Jeśli po otrzymaniu od Was rezerwacji okaże się, że rezerwująca już imprezę grupa znacząco się od Was różni, wyślemy Wam o tym informację, abyście mogli podjąć sami decyzję, czy Wam to nie przeszkadza. Niki portal. To pole nie jest obowiązkowe. Jeśli macie swój ulubiony numer, napiszcie go. Jeśli będzie wolny, stanie się waszym numerem klubowym. Na trzy kolejne pytania odpowiadacie, zaznaczając pola ptaszkami.
Kolejne ważne pole. Jeśli szukacie singli, to czym dokładniej wypełnicie ten fragment formularza, tym my dokładniej dobierzemy panów z nadesłanych przez nich rezerwacji. Na nasze imprezy zapraszamy tylko taką ilość panów, na jaką otrzymaliśmy zaproszenia od Was.
Kolejne pole także nie jest obowiązkowe, lecz już kilkukrotnie na imprezie szukał ktoś kogoś o określonej orientacji seksualnej. Po przejrzeniu numerów klubowych gości udało nam się poznać tę osobę ze sobą, a dzięki zasadzie zamkniętych drzwi mogli się bawić tak jak lubią, mając komfort intymności w Caro House. Jeśli ostatnie pole będzie dokładnie wypełnione, postaramy się, by to, co się w nim znalazło, a nie odbiega cenowo od normy, pojawiło się w naszym barze, gdy tylko wpłynie wasza rezerwacja. Zależy nam, abyście mogli miło wspominać pobyt w naszym klubie.
Jeśli formularz został prawidłowo wypełniony, po kliknięciu w wyślij i przewinięciu strony na górę powinien pojawić się widoczny na ekranie napis.
W tej chwili szybko opiszemy różnicę w formularzu numeru klubowego dla singli i singielek. Wypełnione dokładnie zaznaczone tutaj pole zwiększa szanse na otrzymanie zaproszenia, gdyż porównamy podany opis z tym, kogo szukają pary i panie, które już złożyły rezerwację.
Tutaj istnieją tylko trzy opcje, które opisaliśmy dokładnie w strefie dla singli. Pierwszy raz w Caro House, weryfikacja, czyli jak uzyskać adres. Powinny się pojawić numery od jeden do trzech. Każdy wpis typu e-mail, telefon i tym podobne daje nam jasno do zrozumienia, że wysyłająca osoba nie zapoznała się z zasadami klubowymi, co jednoznacznie wyklucza ją z możliwości otrzymania zaproszenia. Jak tylko będziemy mieli dostęp do komputera, otrzymacie od nas informację na podany w formularzu e-mail o nadaniu numeru klubowego. Zazwyczaj są to maksymalnie dwie godziny. W kolejnym odcinku opiszemy, do czego on służy i jakie macie dzięki niemu przywileje. Pozdrawiamy i do zobaczenia.